Witam na kolejnym odcinku cyklu Obyś żył w ciekawych czasach. Dzisiejszy odcinek poświęcę Anglii, kiedyś mocarstwu, na którym nigdy nie zachodziło słońce, choć z chwały Albionu został już tylko sznur. Co zdarzyło się w Wielkiej Brytanii i dlaczego nie może już być uznawana za mocarstwo, jak na przykład Imperium Rzymskie? Rzym istniał przez 500 lat, a zatem 3 razy dłużej niż Imperium Brytyjskie. Temu właśnie poświęcę dzisiejszy odcinek. Nazwa Wojna Róż pochodzi od herbów wojujących rodów, ponieważ miały one w nich róże. Walczyli ze sobą pretendenci do tronu Anglii, a wojna ciągnęła się od 1455 do 1487 roku. Nie wchodząc w szczegóły, skutkiem wojny była początkowo dominacja szlachty angielskiej nad monarchią, ale ostatecznie Henryk VII stworzył nową dynastię Tudorów i umocnił pozycję korony. Jednak chciwość i żądza władzy nie było niczym nadzwyczajnym w historii świata. Natomiast determinująca była śmierć połowy angielskiej arystokracji. Bo zginęło wówczas 30 z 60 lordów i 50% całej szlachty. Choć wojna róż była wojną domową, to historycy uważają, że była ona swoistą kontynuacją wojny stuletniej pomiędzy Francją i Anglią, toczonej w latach 1337-1453. W czasie wojny róż doszło do upowszechnienia się zabójstw politycznych. 4 dekady konfliktu i ciągłe zmiany dynastyczne spowodowały degradację życia politycznego w Anglii, a wszystkie te wydarzenia dały podwaliny późniejszym, lecz fundamentalnym zmianom, tak politycznym, jak i w życiu niższych klas. Wzmocnienie pozycji korony dokonane przez Henryka VII poprzedziło ograniczenie władzy królewskiej na rzecz szlachty, a polityka ta brzmiała: siła ma rację. Bowiem eliminacja rywali była czymś dopuszczalnym, a nawet koniecznym. Jednak gdy granica została już przekroczona, to nie było już odwrotu, a egzekucje nawet królów stały się standardową cechą Tudorów oraz kolejnych dynastii. Henryk VIII, syn Henryka VII, nie tylko stworzył anglikański kościół i stał się jego głową, ale znany jest z tego, że żenił się sześciokrotnie, przy czym dwie swoje żony kazał ściąć. A wszystko to dla sukcesji męskiej oraz niechęci papieża Klemensa VII. Jeśli spojrzeć uważnie, to polityka zarzucana carom Rosji jest w istocie projekcją angielskiej tradycji, która z niedotrzymywania słowa uczyniła główną cnotę. Nie chcę przez to powiedzieć, że w Rosji nie zdarzały się carobójstwa, bo tam, gdzie ludzie rywalizują o wielkie bogactwa, rozum odgrywa instrumentalną rolę.
Morderstwa rządzących były w Anglii znacznie wcześniejsze, bo upowszechniły się już w XIV wieku. Ale jak każda sprawność, żeby osiągnąć mistrzostwo, musi być odpowiednio długo ćwiczona. Jednak oprócz tych, którzy mieli pieniądze na historyków piszących o czynach, istniały też znacznie liczniejsze, acz wyzyskiwane warstwy. Chłopi, rzemieślnicy i mniej zamożni mieszczanie. Wojna stuletnia i wojna róż miały swoje fatalne skutki. Bo z jednej strony normą stały się zabójstwa władców, podważając ideę boskiego pomazańca, a z drugiej do wymordowania 50% angielskiej szlachty. To z kolei doprowadziło do przetrzebienia arystokracji i konieczność sprzedawania tytułów szlacheckich. Wyraźnie jednak pokazywano, kto pochodzi ze starej arystokracji, a kto z łapanki. Tak właśnie powstała klasa gentry, która z jednej strony zasiliła szlachtę i królewską kasę, ale równocześnie osłabiła chłopstwo, pozbawiając je przedstawicieli mających majątek. Spowodowało to złamanie kręgosłupa klasom niższym, do czego nie doszło w Europie. Sytuacja ta doprowadziła do przetasowania pośród elity. Jednak król, szlachta i duchowieństwo, którzy stanowili zaledwie 3% całej populacji, nadal posiadali 95% bogactwa. I to niechaj służy za podstawę dalszych kalkulacji. Szczyt potęgi Albionu zaczął się od końca wojen napoleońskich i przypadł na lata 1845-1873, by na przełomie wieków do końca I wojny światowej zyskać nazwę Nowy Imperializm. Nastąpił potem stopniowy upadek oraz utrata perły w koronie, czyli Indii. Stało się to po zmianie światowego hegemona na Stany Zjednoczone. Jednak dotyczy to zmiany Anglosasów na Anglosasów. Jednak Pax Americana zastąpił Pax Britannica nie po II wojnie światowej, jak sądzi większość, a w 1967 roku, po opuszczeniu przez Anglików kanału Sueskiego, gdy wyjaśniło się, że nie mogą zapewnić mu dłużej ochrony. Zanim Wielka Brytania została światowym imperium, które w apogeum miało 35 milionów kilometrów kwadratowych, miano to dzierżyły Hiszpania, Portugalia, Holandia, a potem Francja. Wszystkie te imperia miały jednak europejskie pochodzenie, co sugeruje istnienie pewnych mechanizmów, a nie losowe zdarzenia. Wojny napoleońskie, pierwsza i druga wojna światowa to jednak efekt polityki Albionu, który zasadzał się na niedopuszczaniu Europejczyków z kontynentu do wzmocnienia się ponad miarę. Jednak polityka równowagi oraz imperialne ambicje miały dla Anglii fundamentalne znaczenie.
Stwierdzenie to może budzić pewne zdziwienie, bo Napoleon jest postrzegany jako bóg wojny, a nie narzędzie Anglików. Co jest zatem nie tak w takim myśleniu? Kiedy dorzucimy do Napoleona pierwszą i drugą wojnę światową, to jeszcze bardziej rośnie zamieszanie, bo jak Anglia mogła walczyć z Hitlerem, który ponoć był jej wytworem, i nie zarazić się nazizmem? Ta odporność polityczna na infekcje wynika z faktu, że nazizm był ideologią archaiczną, a Anglia była wewnętrznie nastawiona na postęp. Nazywano to liberalizm, ale nie dajmy nabrać się na tą etykietę, bo oznacza ona wyłącznie zarabianie pieniędzy oraz żądzy prywatnego kapitału. Idea ciągłego postępu powodowała brak wrażliwości Wielkiej Brytanii na choroby, którymi zarażała innych. Można zatem post factum odkryć, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. Źródła historyczne piszą, że Anglia pokonała swojego jedynego rywala na kontynencie europejskim, Rosję, odnosząc zwycięstwo w wojnach krymskich i stając się zarazem światowym imperium. Jednak Wielka Brytania była tylko jednym z sojuszników. Głównym było Imperium Osmańskie, Francja i Królestwo Sardynii. Nie złamano jednak kręgosłupa Rosji, tylko wygrano bitwę, a to wielka różnica. Już samo zestawienie poległych świadczy o dużo większym wkładzie Francji niż Anglii, bo zginęło 95 tysięcy Francuzów, a tylko 22 tysiące żołnierzy brytyjskich. Obok zachodniej koalicji był też inny czynnik, który przyczynił się do jej zwycięstwa – wynalezienie telegrafu. Dzięki niemu wiadomości szły na front nie tygodniami jak dotychczas, a dniami. Szczytem potęgi Albionu było panowanie Wiktorii Hanowerskiej w latach 1837-1901. W czasie jej długiego panowania Imperium Brytyjskie przybrało ostateczny kształt. Był to czas nie tylko wielkiego rozkwitu Anglii, ale i bardzo rygorystycznej etykiety, kiedy pewne słowa lub czyny, uznawane obecnie za niewinne, były surowo zabronione. Między innymi powstało określenie gentleman, które oznaczało osobę, która nie musiała pracować i utrzymywała się z posiadłości. Żeby zasłużyć na miano dżentelmena, trzeba było zajmować się polityką, polowaniem, a nie na przykład handlem. Pomimo że królowa Wiktoria była kobietą, to ówczesny świat był całkowicie męski i choć homoseksualizm był karany więzieniem, to lądowały tam klasy niższe, a nie arystokracja. Bo co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Co ciekawe, homoseksualizm żeński uniknął penalizacji, bo królowej nie śniło się, że coś takiego może istnieć. Wspomniałem o Indiach nazywanych w Anglii perłą w koronie. Nie wchodząc w detale, jak udało się podbić dużo mniejszymi siłami, to Wielka Brytania wytransferowała z nich 38 bilionów funtów. I to nie po dzisiejszych, a ówczesnych cenach.
Wielka Brytania to byłe mocarstwo, które zachowało jednak częściowo swoje wpływy. Jak to możliwe? Po pierwsze, wszystkie wydarzenia są szybsze lub wolniejsze, ale upadek imperiów istnieje tylko w czasie historycznym, a nie osobniczym. Poza tym, imperia tworzą miliony ludzi i ich upadek rozciągnięty jest zawsze w czasie, a nie zero-jedynkowym zdarzeniem. Żeby pojąć, czym jest obecna Anglia, należy wziąć pod uwagę nie tylko to, co powiedziałem wcześniej, ale to, co dało jej przewagę i utrwaliło sukces. Albion to kraj kastowy, gdzie elity rządzące mają odmienną identyfikację niż reszta społeczeństwa i mówią o nim locals. Co więcej, wychowują swoje dzieci całkiem inaczej niż klasy niższe. Anglia to jedyny na świecie kraj, gdzie udało się połączyć kapitalizm z feudalizmem. Elita ich złożona jest ze służb specjalnych, korony i londyńskiego City. Oddają oni swoje dzieci na wychowanie i kształcenie w prywatnych szkołach i zjawiają się one w domu tylko na wakacje, a do rodziców mają już chłodny i pozbawiony emocji stosunek. To jednak pozory, bo nieuchronnie pojawia się neuroza, która kierowana jest na służbę krajowi. Tak przynajmniej uważają. Jest takie pojęcie double speech, którego nie można identyfikować ze słowem hipokryzja. Przedstawiciele angielskiej elity wierzą, że co dobre dla nich, dobre jest dla wszystkich. I tu dochodzimy do sedna, bo żeby przekonać do swojej wersji, należy samemu w nią wierzyć. Problem nawet nie w tym, czy wierzą w to, co mówią, czy nie, ale jak ma się to do rzeczywistości. W czasie I wojny światowej Francja i Anglia straciły dużą część bazy społecznej, na której zbudowana była administracja kolonialna, a zatem musieli inkorporować do niej obcych klasowo ludzi. Ale w ciągu dwóch pokoleń administracja kolonii bardzo się zmieniła i właśnie to obserwujemy teraz. Wszędzie bogaci, choć bez właściwego pochodzenia, kupowali tytuły. Dopiero jednak w Anglii stało się to jawne i legalne zarazem. Pieniądze na ten cel szły do skarbca korony, a Anglicy po raz kolejny uczynili z występku cnotę. Od wieków podpisywali traktaty niewarte papieru, na którym je spisano, a to tylko jeden z przejawów tej zasady. Skoro tak, to przestaje dziwić postępowanie Anglików na Ukrainie, Izraelu czy Ameryce, bo oni bez względu na fakt, że ludzie masowo giną, wciąż uważają, że co dobre dla mnie, to i zabitych też. Nie da się jednak zmienić fundamentalnych zasad, a przecież elity formują się na społeczeństwach, które doprowadzili do upadku, żeby łatwiej nimi sterować. Problem w tym, że jaka forma, taka i treść. Inną zasadą były monopole towarowe. To właśnie w Anglii powstało prawo zabraniające transportowania towarów w ramach imperium statkami innymi niż brytyjskie, a większość załogi musiała składać się także z Anglików. Lecz innym wciskali odmienne zasady o wolności handlu i tym podobne bzdury.
Czy wierzyli jednak w nie? Double speech mówi, że często angielskich idiomów nie da się precyzyjnie przetłumaczyć, bo w ich języku oznaczają coś zupełnie innego. Dlatego uważam, że tak jak w XIX wieku dżentelmen dawał wiarę temu, co mówi, to znaczna część Anglików też w to wierzy. Handlowanie tytułami miało pochodzenie kapitalistyczne i praktyczne. Zatem najpierw próbowano je przez jakiś czas, a później zostawały na stałe. Kupczenie tytułami widać gołym okiem, gdy zaproponowano Beatlesom szlachectwo. Nie zgodził się tylko Lennon, reszta tak. Działo się to i z innymi artystami, Seanem Connery, Johnem Lordem, Eltonem Johnem czy Stingiem. Tak jak reakcją na rzeczywistość są anglosaskie dystopie, tak obśmiewanie absurdu dnia codziennego jest źródłem brytyjskiego humoru. Jest on często gorzki i pozbawiony nadziei, a żółta łódź podwodna Beatlesów to przykład takiego humoru. I tak dotarliśmy do końca odcinka cyklu Obyś żył w ciekawych czasach. Jak zawsze, bardzo proszę o subskrypcję kanału Lewak Polityka na wszystkich platformach: YouTube, Facebook, Locast i Telegram. Jeśli uważasz, że warto wspomóc moją pracę, to wszystkie linki znajdziesz pod każdym moim wideo. Kłania się Wam Mitro Dimitriadis.